Kochani, dzisiaj poznałem bardzo fajnych ludzi na warsztatach pod Bukowiną w Czarnej Górze i pojechaliśmy w nocy na Orlen, by świętować Dzień Święty, Wigilię za 2 dni niedzieli, więc chcieli wam coś powiedzieć.
Pozdrawiamy Antidotum.
Yeah. Z Orlenu. Cześć wam. Witajcie bracia i siostry. Kolejne nasze spotkanie Antidotum. Chcę wam powiedzieć, że byliśmy z piękną grupą ludzi przed Zakopanem, koło Bukowiny. Miejscowość się nazywa Czarna Góra. <laughs> Tak, musiałem się skupić. Tak, Czarna Góra. Z racji, że w ogóle tej miejscowości nie zwiedziłem. Jak dojechałem do ośrodka rekolekcyjnego, tak z niego wyjechałem. Ale poznałem dwóch fajnych panów, którzy na początku was pozdrowili, bo przyjechali specjalnie na chwileczkę tam i pojechaliśmy sobie na Orlen. Tak. A teraz dzisiaj jak wyjeżdżałem, miałem taki plan, wow, pójdę w góry, ale nagle na mszy świętej Duch Święty do mnie mówi, ostatniej, kończący już, jedź do domu, znaczy napisz SMS-a do Leny, czyli córki, i umów się z nią na randkę wieczorem, na jakąś kolację, albo co będzie chciała. No i napisałem, wiem, że Lena jest strasznie zapracowana i nie ma czasu, ale mówi, mam wolny wieczór, jasne, idziemy. No i szybko wyjechałem, odpuściłem góry, ale przejeżdżałem i zobaczcie, jakie piękne. Jakie te góry piękne. Słuchajcie, ten widok z auta mnie rozwalił, bo tak cały czas siedziałem w budynku i nagle wyjeżdżam. Ta niedziela była tak piękna wczoraj, takie piękne słońce, takie, no te szczyty, wszystko wow. Te góry wołały, przyjdź Witek mnie zdobyć, przyjdź, wejdź na nas, nie? Ale mówię, nie, jadę do córki. No i mieliśmy fajną kolację, fajny czas. W ogóle było wesoło, no. I tak fajnie mieć czas randki z córką, więc polecam wszystkim ojcom, no matkom też, nie? Że warto sobie pójść z dziećmi, jak jest taka możliwość, mimo że już są dorosłe. Dobra, i teraz, kochani, mamy, a w ogóle te rekolekcje były piękne, te warsztaty w sumie charyzmatyczne. Fajnie, dziękuję wam wszystkim, którzy byliście. Wierzę, że to początek takiej nowej drogi i wierzę, że Bóg was będzie używał. No bo naprawdę potrzebujemy dzisiaj w świecie ludzi, którzy będą poruszać się w mocy i autorytecie Jezusa. Bo tych ludzi jest ciągle za mało. Ja nawet ostatnimi czasy czuję się już przepracowany.
Nie, że narzekam, <laughs> że chciałbym urlopu, ale jestem zmęczony. No, jestem tu sam dzisiaj, bo Sylwunia jeszcze jest też z mamą, właśnie na weekend pojechała do mamy, bo potem Wielki Post to już mamy naprawdę grubo tutaj z zajęciami. No i co? Pierwsze czytanie mamy z 17 rozdziału Syracha. <clears throat> Wczoraj też był Syrach, tylko tak skok 27. Dzisiaj o 10 rozdziałów się cofamy. Posłuchajcie. Tym, którzy się nawracają, Bóg daje drogę powrotu i pocieszenia tych, którym zabrakło wytrwałości. Nawróć się do Pana, porzuć grzechy, błagaj przed obliczem Jego, pomniejsz zgorszenie. Wróć do Najwyższego, odwróć się od niesprawiedliwości i miej w wielkiej nienawiści to, co obrzydliwe. Któż w otchłani wielbić będzie Najwyższego, zamiast żyjących, którzy mogą Mu dzięki czynić. Zmarły jako ten, którego nie ma, nie może składać dziękczynienia. Żyjący i zdrowy wielbić będzie Pana. Jakże wielkie jest miłosierdzie Pana i przebaczenie dla tych, którzy się do Niego nawracają. No, mamy taki fragment o nawróceniu i tam też wspomina o nawróceniu w czynach, czyli no to jest w sumie nawrócenie, nie? Że zmieniam złe czyny na dobre czyny, nie że złe czyny na nic nie robienie, nie, tylko zło robienie na dobro robienie, czy złoczynienie na dobroczynienie. No, to taka fajna zamiana. Oczywiście standardy tego dobra są pięknie pokazane w Biblii. No, możemy je podsumować wszystkie razem jako jedno, jako miłość, no bo uczciwość będzie miłością, pomoc będzie miłością, wysłuchanie będzie miłością, niekradzenie będzie miłością, a może nawet dawanie czy rozdawanie. No ważne, że swoje, żeby to nie było, że kradnę innym, <laughs> żeby dać drugim. No to też okej, bo to też można opacznie zrozumieć. I teraz w tej kwestii tego nawracania, no ważne jest, żeby pamiętać o tym, z racji, że niektórzy ludzie, przynajmniej tak mam z rozmów, nie? Niektórzy ludzie są w takim miejscu zapętlenia grzechem, czy grzechami, może lepiej liczba mnoga, że mając szacunek do Boga, że On jest dobry, wspaniały, czy jakieś tam wyobrażenie o Bogu, który chyba jest dobry i wspaniały, bo może go nie znają, ale mają takie wyobrażenie, że troszkę się jakby wstydzą, no jak ja do Niego przyjdę z tym workiem tego zła, przecież tyle złego zrobiłem. I wiele takich osób poznałem, które po prostu nie, mnie Bóg nie może kochać. No i Syrach na końcu daje, jakże wielkie jest miłosierdzie Pana i przebaczenie dla tych, którzy się do Niego nawracają. Mówią, jakże wielkie, no nie może tego opisać, jak ono jest wielkie, ale możemy dopowiedzieć po tym, co tutaj napisał, że ono jest nieskończone tak naprawdę, nie? Ono jest nieskończone, tylko ja muszę w końcu skończyć. To nawrócenie polega na tym, że mówię, od tego zła się odcinam. Tego lub wielu odmian tego zła się odcinam, nie? To musi być moja decyzja, nie? I Bóg tylko tego potrzebuje. To pamiętacie, jak w tej przypowieści o marnotrawnym synu, nie? No, wystarczyło, że no, zawrócił. Mówi, nie, tam już nie ma dla mnie, idę tu, nie? Wracam do ojca. Będzie mi wstyd, będzie głupio, przewaliłem pieniądze, roztrwoniłem majątek, ale powiem, ojcze, zgrzeszyłem przeciwko Bogu i przeciwko Tobie, nie? Czyli stanę w prawdzie. No, stanę w prawdzie o sobie. No i kochani, ta prawda zawsze jest wyzwalająca. O sobie już nie róbmy prawdy o innych, bo ocenianie innych zostawmy komu innemu, im samym i Bogu oczywiście, ale prawda o sobie, to jest bardzo ważne, nie? No i też wam powiem, że <clears throat> dobrze jest znać swoje dobre i złe strony. Dzisiaj miałem taki odcinek jazdy, bo jechałem sam, z nikim nie jechałem w samochodzie. Co prawda 95% przegadałem przez telefon z różnymi osobami, ale było takich parę procent czasu dla mnie. I te parę procent czasu dla mnie zaowocowało taką modlitwą i przepraszałem Boga za to wszystko, co wiem, że we mnie jest złe. Tam jest taka jakaś lista, no i mówię, no za to cię przepraszam, za to, za to. Dlaczego go przepraszam? Bo nie chcę, chciałbym, żeby tego złego nie było, ale to są takie rzeczy, z którymi ja sam nie umiem zawalczyć, nie? Czy je zwyciężyć, więc po prostu potrzebuję Jego pomocy i mu o tym mówiłem. Na przykład jedną z takich złych rzeczy jest to, że tak jadę i mówię, Boże, trzeba jeszcze nagrać na poniedziałek antidotum, a już późno, jeszcze się z Leną mówiłem, prosto samochodem już jechałem na to spotkanie, czyli będę dziś w nocy nagrywał późno, już mi się oczy zamykały. No, napiłem się wody, coś, mówię, no już bym się kawę napił, ale teraz już kawa by mnie dobiła, bym zasnął o tej godzinie. No, ale w momencie, gdy zaczynam to słowo czytać dla was, to ono, mimo realnego zmęczenia, naprawdę mnie podnosi. I znowuż mi przypomina, czyli zobaczcie, ja w aucie jechałem i nie chcę powiedzieć, że narzekałem na siebie, bo to za duże słowo może będzie, ale stawałem w prawdzie, no to mówienie złych o sobie rzeczy no, jest prawdą jakąś, nie? To nie jest, że narzekam, bo ja lubię siebie, kocham siebie i nie mam wątpliwości, że Bóg mnie kocha i to jest piękne, że mnie kocha. I dlatego chyba robię to, co robię, bo wiem, że jestem kochany i najlepszą, najpiękniejszą miłością. Ale właśnie przez to, że ta miłość mnie tak bardzo kocha, Jego, no to wstydzę się, że jeszcze to mi nie wychodzi, to mi nie wychodzi. Rozumiecie? Tu jeszcze lenistwo się wkrada. No, takich rzeczy jest po prostu, one są może małe, ale one są. Nie? No. No i tu przypomnienie, jakże wielkie jest miłosierdzie Pana i przebaczenie dla tych, którzy się do Niego nawracają. No słuchajcie, początkiem nawrócenia jednak jest to takie stanięcie w prawdzie, co robię źle. Nie? Z czego mam się nawrócić? Co muszę zmienić? Nie? Trzeba to nazwać i wtedy no, zdecydowanie jest łatwiej. I chwała Panu, alleluja.
Psalm dzisiaj mamy 32. Tak. Cieszcie się w Panu wszyscy sprawiedliwi. No to powiesz, to ja się nie mogę cieszyć, bo ja nie jestem sprawiedliwy. To ja też nie mogę, też nie jestem sprawiedliwy. Ci, co byli ze mną na kursie, to widzą, że się prawie ciągle cieszę. <laughs> I chwała Panu. No bo sprawiedliwi to są ci, którzy dążą do tej sprawiedliwości. Sprawiedliwi to są ci, którzy chcą być posłuszni Panu. Czy im wychodzi zawsze? Nie. Ja myślę, że nie ma ani jednego człowieka, któremu wychodzi zawsze, nie? Większość może tak, nawet przekleństwo Psalmu pierwszego mówi, cokolwiek uczyni pomyślnie wypada, ale są pewne niuanse, które nie wychodzą. No i one powodują, że jeszcze bardziej potrzebuje Pana i Zbawiciela. Więc co mówi słowo? Szczęśliwy człowiek, któremu nieprawość została odpuszczona. Czy on zna nieprawość, no i wie, że Bóg ją odpuścił. A jego grzech zapomniany. Amen, zapomniany. Szczęśliwy ten, któremu Pan nie poczytuje winę, a w jego duszy nie kryje się podstęp. Zobaczcie, ja dzisiaj mówiłem o sobie złe rzeczy. Nie Bóg dzisiaj mówił o mnie złe rzeczy. Ja stawałem w prawdzie o sobie. Bóg nie musiał mi mówić prawdy o mnie, bo wiem. Oczywiście mamy potem fragment w Janie 16:8, gdy bowiem stąpi Duch Święty, przypomni wam o grzechu, przypomni im o grzechu, bo nie znają grzechu, nie? Jak będzie trzeba, to Duch Święty przypomni, ale jeżeli ty sam wiesz, to nie musi ci przypominać, ty po prostu wiesz. Warto stanąć w prawdzie, nie? O swoich słabościach. To jest piękne. Więc ja wiem, że jestem szczęśliwy, bo Pan nie poczytuje mi tej winy, a w jego duszy nie kryje się podstęp. Amen. Ani w mojej, a w Bożej to już na pewno. Cieszcie się w Panu wszyscy sprawiedliwi, był refren. Więc dalej. Grzech wyznałem Tobie i nie skryłem mej winy. Prawda? Prawda. To jest klucz. Rzekłem, wyznaję mą nieprawość Panu, a Ty darowałeś niegodziwość mego grzechu. Więc jakiego grzechu Bóg nie może mi odpuścić? No takiego, do którego ja sam się nie przyznam. Jeżeli wyznałem Panu, to musiałem go wpierw nazwać i wyznać. Więc musiałem wiedzieć, jaki jest mój grzech. Panie, przepraszam Cię za wszystko, co robię źle. To za co przepraszasz? Prawdopodobnie za nic. Ale Panie, jak przepraszam Cię za to, za to, za to, za to, za to, to zostało to nazwane. I Bóg mówi, dobrze, to, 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 to odpuszczam Tobie. Amen. Alleluja. Ty darowałeś niegodziwość mego grzechu. Do Ciebie więc modlić się będzie każdy wierny, gdy znajdzie się w potrzebie. Choćby nawet wezbrały wody, fale go nie dosięgną. Ty jesteś moją ucieczką, wyrwiesz mnie z ucisku i dasz mi radość mego ocalenia. No, ja cały czas tak ufam, że jakikolwiek ucisk przychodzi, to tym, który wyzwala, jest właśnie On, jest Pan. I Jest to fenomenalne i piękne. I życzę bracie, siostro, tobie, by tak właśnie żyć, by to fenomenalne, ładne, piękne było zawsze udziałem twego życia. No tak, żeby Bóg cię mógł wyrywać. Jeżeli cię jeszcze nie wyrywa, to raz, może stań w prawdzie o sobie, dwa, może nawróć się z czegoś jeszcze, nie? Trzy, poznawaj Słowo Boże, poznawaj Boga, zachwycaj się Bogiem. Potem następne cztery, oddawaj chwałę Bogu, wychwalaj Boga. Jak możesz językiem, to robiliśmy na warsztatach, kto nie był, nie umie się modlić językami, zapraszamy na warsztaty. Ci, co byli na warsztatach, potwierdzą wam, że to jest tak naprawdę bardzo łatwe. No. I chwała Panu. Aklamacja z 2 Koryntian 8:9. Posłuchajmy. Jezus Chrystus, będąc bogatym, dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. No to trzeba sobie zdać tą sprawę z tego przejścia Jezusa z Boga na człowieka, nie? Czyli jakby Stwórca staje się stworzeniem. To tak jakby człowiek stał się zegarkiem. O, stworzył zegarek i stał się zegarkiem. <laughs> Czujesz człowiek? No to jestem zegarkiem. No człowiek stworzył zegarek, nie? Oczywiście Bóg mu dał rozum i to wszystko, dzięki czemu mógł to zrobić, ale na którymś etapie człowiek do tego doszedł, stworzył zegarek. Teraz mówi, dobra, to ja się stanę zegarkiem, bo zegarki źle żyją, nie? No jest to raczej dość szokujące, nie? Stać się zegarkiem po to, żeby wybawić zegarek. Więc Bóg mówi, stanę się człowiekiem, by wybawić człowieka. Stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. No i zobaczcie, to jego ludzkie życie, ten ludzki odcinek, no do dzisiaj nie tylko dla chrześcijan jest absolutnie fascynujący. Ludzie, którzy czytają losy Jezusa, Jego życie, historię Jego życia, poznają w różnych okolicznościach, może nie są chrześcijanami, są z innego wyznania, ale jeżeli poczytają o tym Jezusie, to jest to wow. To nawet muzułmanie, jak poczytają sobie Sura Maryja, to jest taka część Koranu o kobiecie Maryi, o tej Maryi, matce Jezusa, no to w tej surze Maryi, w tej księdze jest opis życia Jezusa. Taki no prawie ewangeliczny są te elementy Ewangelii, tych wydarzeń z życia Jezusa. Jeżeli muzułmanin przeczytałby tą surę, czyli taki muzułmanin, który powiedział, chce poznać cały Koran, a nie kawałeczek, no to natrafi na Jezusa i każdy no musi, jeżeli uczciwie czyta, stanie w prawdzie, zachwycić się. Ten Jezus w całym Koranie do nikogo innego nie jest podobny. W takim sensie jest no, nad człowiekiem względem tych innych. My wiemy, dlaczego jest nad człowiekiem, a oni dopiero się nad tym pochylą, też mogą odkryć, nie? I to jest ciekawe.
Nie czytałem Koranu, jeżeli o to chodzi. Gdybym miał czas, to może bym kiedyś przeczytał, ale jakoś tak nie umiem. Ale słuchałem mądrych ludzi, którzy czytali. No i właśnie tak to też pięknie wytłumaczyli. I bardzo mi się to spodobało, nie? Poznać Chrystusa. I wielu ludzi, którzy czytają Jego życie, jest zafascynowanych. Myślę, że wszyscy, którzy byli na warsztatach, może z wyjątkiem kogoś, ale no nie wiem o tym, a raczej wszyscy to są ci, którzy zachwycili się kiedyś Jezusem w swoim życiu. Po prostu był zachwyt. No i ten zachwyt powoduje, że no chcę być podobny, czy chcę być w relacji przynajmniej z tym kimś, no ale znowu z jakimś przystajesz, takim się stajesz, więc tym samym robisz się podobny, tak? Mąż też się robi trochę podobny do żony w pewnych sytuacjach, w działaniu, a żona się robi trochę podobna do męża, bo się nawzajem sobą ubogacamy. No i te pewne rzeczy jakby przejmujemy od tej drugiej osoby, nie? No, więc Bóg mówi, ja stanę się człowiekiem, ale nie tylko po to, żeby się umniejszyć, bo to nie był cel, nie tylko po to, żeby go zbawić, ale po to, żeby też człowiekowi pokazać, jak pięknie można żyć jako człowiek. Więc Jezus, można by tak powiedzieć, przeżył wzór człowieczeństwa dla nas, nie? To uczmy się tak żyć, naśladujmy tego, który pokazał nam wzór człowieczeństwa, mimo że nie był człowiekiem, ale był Bogiem, a może właśnie dlatego. I teraz tak, <clears throat> Ewangelię mamy dzisiaj z Marka z 10 rozdziału. <clears throat> No, to też dla tych, którzy byli na warsztatach i... Dobra, słuchamy. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czci swego ojca i matkę. On mu odpowiedział: nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: jednego ci brakuje, idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dokoła i rzekł do swych uczniów: jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego. Uczniowie przerazili się jego słowami. Lecz Jezus powtórnie im rzekł: dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą: któż więc może być zbawiony? Jezus popatrzył na nich i rzekł: u ludzi to niemożliwe, ale u Boga Ale nie u Boga, przepraszam. Bo u Boga wszystko jest możliwe. Amen. I chwała Panu. No zobaczcie, co nam mówi Jezus. Nie, zobaczcie, on nie powiedział, że niemożliwym jest bogatym wejść do Królestwa Bożego, tylko powiedział, jak trudno jest wejść. Ale oni tak, no zaraz, no wystraszeni. Więc mówi jeszcze raz Jezus. Jezus mówi, uczniowie przerazili się tymi słowami, więc powiedział, dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, teraz nie, że bogatym, tylko teraz tłumaczy to bardziej, którzy w dostatkach pokładają ufność. Czyli to nie chodzi o to, że są bogaci, tylko chodzi o to, że to bogactwo dla nich jest gwarancją udanego życia, a jakby nie było, Bóg mówi, ja chcę być gwarancją twego udanego życia, choćby Jeremiasz 29, 11. Jestem bowiem świadom zamiarów, jakie zamyślam co do was, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam. Bóg mówi, ja jestem gwarancją, że twoje życie się uda. Ja jestem twoim bezpieczeństwem. No miałem też taką rozmowę dzisiaj z przyjaciółmi w aucie, kolejnymi. Dziękuję serdecznie, ich pozdrawiam. Mówią, wiesz co, Witek, wy naprawdę macie niesamowitą opiekę Bożą, nie? Bo dopiero co wróciliście z Izraela i w dniu, w którym wyście przylecieli, giną kolejne osoby. Czyli na czas waszego pobytu nie było wojny, a w momencie waszego wylotu na nowo ta wojna, stan wojny i to nieszczęście wraca, nie? Czyli Bóg na wasz pobyt zatrzymuje, zawiesza broń wśród ludzi, żebyście wy byli bezpieczni. No jest tak. No jest tak. Zobacz, w psalmie dzisiaj, jeżeli dobrze pamiętam, było powiedziane, Ty jesteś moją ucieczką, wyrwiesz mnie z ucisku i dasz mi radość mego ocalenia. Tak? Choćby nawet wezbrały wody, fale mnie nie dosięgną. Czy inaczej, gdy znajdziesz się w potrzebie, choćby nawet wezbrały wody, fale go nie dosięgną. Amen? A kto? Do ciebie więc modlić się będzie każdy wierny. No i ten wierny doświadcza tego ocalenia. W taki sposób, no, ponadnaturalny, nie? Bracie i siostro, ufajcie Panu. Nie żyjmy lękiem. Dzisiaj fajną rozmowę też miałem z Leną na rynku, potem żeśmy poszli na spacer, że mówi, tata, dziś usłyszałem ostatnio, że odważny człowiek to nie jest człowiek, który się nie boi, tylko człowiek, który działa mimo lęku. Mówię, no córko, bardzo dobrze usłyszałaś, bo tak właśnie jest. To nie, że w odwadze nie ma lęku, tylko lęk mnie nie paraliżuje, tylko mimo tego strasznej sytuacji, huku bomb i tak dalej, czy sytuacji wojny, ja się nie boję tam jechać, bo Bóg jest ze mną. Bądźmy odważni.
Panie, dziękuję za kolejną porcję Twojego słowa, które mnie raduje. Mimo zmęczenia dodało mi siły i w ogóle wigoru i radości. I dziękuję Ci za to. Dziękuję za mój czas dzisiaj z Lenusią. Dziękuję Ci, Panie, za mój czas z braćmi, siostrami z Zakopanego, Bukowiny i okolic. Choć tam nawet z Londynu ktoś był, tak. Pozdrawiam grupę Syjon przy okazji, tak, u których byłem niedawno. To wasza koleżanka teraz była na tych warsztatach. Pozdrawiam też tych i z Warszawy, i spod Warszawy, i tych tam z zachodniej strony, no zewsząd skąd byliście. I tą cukiernię w Nowym Targu Macieja, który zaprosił mnie na dobre ciastka, które mogłem do domu przywieźć i jeszcze po drodze znajomym podwieźć. Dziękuję, naprawdę pyszne. Jakby ktoś chciał, to w Trzcińscy się nazywa ta cukiernia. Taka fajna rzecz, bo oni mają cukiernię czwarte pokolenie. On z czwartym pokoleniem właścicieli. No, jak zapamiętałem datę, 1909, czujecie? Kawał czasu, 1909, czas powstania. Fajnie, trzeba wspierać takie polskie rzeczy, inicjatywy nasze tutaj lokalne i wspierajmy. Dziękuję też za łoscypki, które dostałem i za wszystkie, za dobro, uśmiech, życzliwość, no w ogóle fajnie. Ludzie, jesteście piękni, wspaniale i żyjmy tym pięknem i tą wspaniałością i zarażajmy świat pięknem, wspaniałością, uśmiechem, radością, Słowem Bożym i żywym Chrystusem, który żyje w nas. Alleluja. Ojcze, wywyższam Cię i błogosławię. Wszelka chwała Tobie. Wszelka chwała Tobie. Bądź uwielbiony, Ty, który działasz, który żyjesz, Ty, który zmieniasz, Ty, który wprowadzasz nowe, Ty, który oczyszczasz, Ty, który pozwalasz stanąć w prawdzie, Ty, który z miłosierdziem ciągle patrzysz na mnie i na każdego z nas. Dziękuję, że u Ciebie ciągle można od nowa. Dziękuję. Spraw, Panie, żebyśmy byli tymi, którzy chcą od nowa, którzy chcą radować się w Panu. Wielbię Cię i błogosławię. Tobie chwała, wszelka chwała i cześć. Alleluja. Mam obraz guzków na tarczycy, które właśnie znikają. Przy okazji też ma ktoś chorobę gardła jako ból przy mówieniu. Potrzebujesz gardła, no oczywiście każdy potrzebuje, ale to też do pracy. Bóg przychodzi z uzdrowieniem tego gardła. <clears throat> Miałem też obraz, to jest chyba rak piersi. Chodzi o to, że widzę samego tego raka, więc ja tu nie jestem fachowcem.
Ale znika, no ewentualnie może to każdy z rakiem wziąć dla siebie. I chwała Tobie, Jezu, bo Ty nie masz ograniczeń w uzdrawianiu. Bądź błogosławiony, Panie. Bądź błogosławiony. I Bóg też przychodzi do mężczyzny, który wie, że ma problemy z płodnością. Bóg Ciebie teraz uzdrawia. Chwała Tobie, Jezu. I Bóg też w jakiejś kobiecie uzupełnia dzisiaj takie braki miłości, tej miłości takiej, no, Bożej, ale też ludzkiej, tam gdzie zabrakło w domu, u najbliższych osób, tak, czy u najbliższej osoby nawet. Bóg przychodzi do ciebie z miłością. Duchu Święty, poruszaj się. Wszędzie Cię potrzebujemy. Wiesz, jak tych spraw jest wiele w naszych sercach, w naszym życiu, wśród naszych bliskich. Rozlewaj się, Duchu Święty, w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech Twoje błogosławieństwo roztacza się nad każdym z nas i nad każdą dziedziną naszego życia. Tobie, Jezu, chwała i cześć na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.